Wiecie, dlaczego treningowa wolność? Właśnie wracam z Legnicy, z pewnej misji. Chcę zrobić trening. No i co? Jestem wolny treningowo, dlatego że mogę go zrobić w każdym miejscu. Na przykład w tym miejscu, gdzie nie można wchodzić. Ale będzie fajny kadr, więc na kanał wleci dobry trening.
Jeżeli chcesz zerwać łańcuchy ze swojego ciała, które ograniczają Tobie poruszanie się, jeżeli chcesz nauczyć się, jak móc trenować w każdym dowolnym miejscu.
Dołącz do ekipy wspierających, a ja Ci to pokażę.